Hejka petitki, witam Was już w kolejnej części Until Dawn. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. O, skończyliśmy na tym, że Jess nam zniknęła.
Jess? Jess! O! Ożeż kurwa.
Ciekawe, kto ją tam porwał, bo jednak weszła tylko na chwilę i na chwilę już zniknęła, chyba że spadła. Ale to by słyszał gościu.
Ech. Uh.
Jakiś kopytka to? No jakieś ślady są kopyt. Sprawdźmy, czy tu najpierw nie ma nic wokół.
Jess? Gdzie się podziałaś? Śmieszne to to nie jest.
Są, no, to są ślady jakichś kopyt. Dobra, idziemy do przodu. O, jakaś maszynka.
Jessica! No, daj spokój. Hej, Jess! Kotku, jesteś tam? A!
Ło, ho, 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 ho.
Wow! Jest!
Zawał. Co to? To jest maska jakaś?
Mało się nie zesrałem ze strachu. Co to cholerstwo w ogóle tu robi?
Jakaś maska? Sama?
Jess? Skarbie?
Dobra, idziemy dalej.
Mój sensie życia!
W sensie życia, jak słodko. Ale idziemy dalej.
Obiecuję, że cię nie zamorduję, jak cię znajdę.
Jest! Jak ona głupia!
O Boże! Nie!
<laughs> Jakie to było dobre!
Wiesz, wcale!
Czekaj, czekaj, muszę to zobaczyć. Muszę, patrz, nie, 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 Mike!
Nie chcę nawet patrzeć! Nie! Nie! Nagrałaś to?
Patrz na swoją minę!
Wystraszyłem się, Jess! Nie możesz tak sobie wyskakiwać, to sam środek lasu, jest strasznie!
No co ty, wystraszyłam cię.
Je, jeśli wyślesz to komuś,
No oczywiście, że tak.
To co?
to cię chyba zabiję.
Nie wiedziałam, że masz taki fajniusi kobiecy głosik, Michael. <laughs> Wygląda na to, że ludzi najlepiej poznaje się napędzając im stracha.
Hmm. Musisz lepiej się postarać.
Jak na razie spodnie mam wciąż na sobie.
A, naprawdę?
Tak, musisz się bardziej postarać.
Ha, ha, ha.
O, wyzwanie? Mam nadzieję, że zapiąłeś pasy, bo za moment poszatkuję ci twoją biedną psychikę na sałatkę.
Jezu, ona się ciągle szczerzy. Aha. Znów coś jej goni? Totem. Nie, że totem śmierci. Żółty? To jest szansa. Okej, nie, z pomocy totem. No dobra.
To głupie, żeby iść w tą stronę, ale no... Albo idziemy w tamtą stronę. Idziemy. Musimy znaleźć młyn. Jak będzie jakaś interakcja z tym młynem, ona... Muszę przed samym początkiem sprawdzić, co jest z tym. Czemu ja tu nie mogę wejść? Czemu ja tu nie mogę wejść? Czy ja muszę tam iść? A nie, ja musiałam X-a kliknąć. A, super.
Wow! Zrobiła się tu prawdziwa zimowa kraina czarów.
No wiesz, mówisz i masz.
Mhm.
Kraina lodu. Moc. Za chwilę wszystko nas zabije tutaj. I będzie już po nas.
A to kurwa co?
Coś... Znowu coś piszczy.
Myślisz, że ktoś krzyczał?
Sprawdźmy, sprawdźmy, ile mamy tego. Dobra, czy mamy coś z efektu motyla? Eee, nie. I to jakieś nowe. Eee, czemu zostawiłem go w piwnicy? Ja chciałam go wziąć. Dobra, jest jakiś nowy totem. Okej. Zobaczymy, czy mamy jakieś nowe te, czy nie.
Jakiś czas później na górę zawitali poszukiwacze, otworzyli kopalnię.
Noc, no chyba otworzyli kopalnię, albo może...
Uczyniło z nich morderców.
Zapewne chodzi o złoto, które jest w tej kopalni, czy coś w tym stylu.
Nie, pewnie tylko jakaś wiewiórka czy coś.
Dobra, idziemy.
Brrr. Strasznościowo.
Jak?
Co?
Słyszałeś to?
Nie.
Halo! Jest tam kto?
Jezu, ja też zamilkłam w tym momencie, jak on powiedział Cii! Rzuć kamieniem!
Jasna cholera!
Tu coś mało nas nie zabiło!
Nie wiem, czy to było mądre. To był jeleń. Coś innego chce was zabić, ale okej.
Czy jak będę w domku, to będę już bezpieczna, czy tak średnio?
Urocze.
Jest dokładnie taka, jak mówiłeś, Mike.
Czekaj, co?
Chatka jest cudowna.
Ta.
Ale to nie jest chyba ta chatka. O, tu się coś świeci. Znaleziono maskę. Obczaj tę maskę. I jej znów nie ma.
Hej, obczaj tę maskę.
Yy, co to?
<laughs> Dziwaczna jest, nie?
Yy, straszna.
Podoba ci się. Misiam się?
Ej, Mike, przestań!
Jesteś obleśny.
Twoja strata. Fajna ta maska.
Fajna, dlatego ją wyrzucę. Czekaj, chcę zobaczyć, co w tym domu jeszcze jest. I chyba dobrze, że jak ją nie wystraszyłam, to dzięki temu ona nie będzie, nie będzie myślała, że to Mike ją straszy z powrotem tą maską. Przynajmniej mam taką nadzieję, no bo jednak ten gościu chodzi w tej masce, więc... Sądzę, że to by mogło być wielce prawdopodobne, że on pójdzie gdzieś, powiedział, że załatwi coś, a ona pomyśli, że on wrócił po tą maskę i że ją strasza, tak naprawdę to ten zabójca. To by było logiczne. Znowu! Jezu! Zawał, no czemu to musi tak skakać? Czemu to spadło poniżej ten? Co on taki zły jest już? Jestem okropnym Mike'iem. Bo jego dobroczynność spadła już...
Co to ma być?
Chyba nie chcę wiedzieć.
Co nie? Co niby? O Jezu, nie. Odcięta głowa. Jelenia.
Grubo.
To okropne.
Jest, chyba się z tego nie wyliżę. Hej, staruszku.
O mój Boże, no biedaczysko.
Hej, stary. Już dobrze. Już w porządku.
Nie będę taka okropna. W sensie, no po, powinnam go dobić, żeby nie cierpiał.
Mike, on tak strasznie cierpi.
To już długo nie potrwa. Okej, staruszku? Już niedługo. Biegnij! Biegnij!
Jezu, co to kurwa było?
Co, on zniknął?
Skąd mam wiedzieć?
Most! Tędy, tędy,
Czym się wydawało.
To niedźwiedź, na pewno niedźwiedź!
Nie wiem, czy wybrałam cokolwiek. Za szybko? Ja nie wiem, co mam, nie wiem, co mam klikać. No pomóż jej.
Wstawaj, musimy wiać!
Przecież wiem! Mike, bierz klucz! Otwórz drzwi! O mój Boże! Myślałam, że już po nas.
Jezu.
Nie.
I tu nagle zabójca.
Co?
Miałem to pod kontrolą. Cały czas.
Nie pierdol.
Nie, sto procent, sto procent.
Ale nie, nie wiem, ja... Czy on ten jeleń zniknął nagle? Czy on uciekł? Czy co się z nim stało?
Kurde, czuję się jak po jakimś maratonie.
W sumie słusznie.
To był niedźwiedź?
Ta, na pewno. Skubane są szybkie.
No, nawet go nie widziałam.
Ej, to coś tu nie wparuje, obiecuję. Słowo.
Ta, skąd ta pewność?
Z tego, co pamiętam ze szkoły, niedźwiedzie nie potrafią otwierać drzwi.
Do samochodu potrafią, widziałam.
Co? Gdzie?
W internecie.
Naprawdę?
O!
Okej. Ale to nie jest internet, Jess. To rzeczywistość.
Ja bym zabarykadowała drzwi.
I obiecuję ci, że żaden niedźwiadek nie otworzy tych drzwi.
Albo lepiej...
Chyba masz rację.
Albo nie wiem, czy to był do, byłby dobry pomysł.
Okej. Już prawie czuję się komfortowo. Prawie. No tak, normalka. Uff. To nie jest
Aktualizacja efektu motyla. Czy to było to, że on nie zabił tego niedźwiedzia? Okej. A, czy ja jej imponuję?
przytulny domek, który obiecałeś, Mike.
Fakt, trochę jakby przewiewny, nie?
Wiesz, tu jest kominek.
No, możemy podgrzać atmosferę i bez niego.
Mike, jestem damą, a dama potrzebuje romantycznej scenerii.
Chyba... Chyba zapal, musisz zapalić ten kominek.
Okej.
Jednak.
Dama chciałaby się wtulić w swojego faceta w blasku płomieni z kominka i przy nastrojowym świetle.
Jak zaczniemy się o siebie ocierać, też zrobi się nastrojowo.
Mike,
Tak.
Zapal to...
ogień i oświetlenie.
Zapal to światło.
Tak. Moja pani.
Dobra. Mm, najpierw sprawdźmy to. Jest jakaś lampka. No. No powinnam już włączyć to, co... O.
No, to załatwi kwestię nastroju.
O, Jess!
Strzelba.
Popatrz na to.
Rozpaliłeś ogień.
Nie, to coś lepszego.
Nie, nie będziesz się bawił bronią.
E? Podobam ci się?
O Boże. Daj facetowi spluwę i zacznie odstawiać szeryfa.
Nic?
Nigdy się nie celuje w osoby z broni, nawet jeżeli jest to broń pla- plastikowa.
Okej. Ona nigdy nie pojmie, co jest między nami.
Dobra. Dalej. Ym, spalmy ten ogień. A tam chyba sobie są zapałki na tym.
Jeśli nie chcesz baraszkować z bryłą lodu, to może rozpal wreszcie ten ogień i to szybko.
Uuu. Jaka ona marudna jest.
Dobra, no to wszystko gotowe.
Jezus Maria.
Gdzie są zapałki?
<gasps> Nie palę. I co ja teraz robię?
Kurwa. Mike!
Co?
Niech to szlak!
Co?
Telefon zgubiłam.
Gdzie on jest?
Ale co? O co ci chodzi?
Nie ma go, zniknął, czaisz?
Jess, powoli. Co zginęło?
Mój telefon, Sherlocku.
Nie ma go?
Morden, no nie! Musiał mi wypaść na zewnątrz.
A, słabo.
Nie, nie wracamy tam.
Jak go nie znajdę, starzy po prostu mnie zabiją.
Przecież możesz kupić nowy.
To już chyba czwarty w tym roku.
Okej, okej.
W tym roku?
Dobra, pomogę ci go szukać.
Ło, to jeszcze spoko. W tym miesiącu to wiesz.
Musi być na zewnątrz.
Tak, ale na dworze grasuje teraz cały ten niedźwiedź. Także wybacz, sorry.
Dobra.
Jak delikatnie wziął...
Do domu wrócimy? W piecu napalimy.
Nie mogłeś się doczekać, żeby to powiedzieć, przyznaj się.
Czy to był... Czy to był piosenka z Legii? W sensie... Piosen... Tak, chyba nie piosenka, ale przyśpiewka. Przynajmniej z tego mi się kojarzy. O, jakie to było...
Masz rozpalić ogień, Michael, a nie wynająć koło. Ileś to jeszcze za... Bardzo ładnie.
Jezus Maria.
Brawo.
Jestem... No dobra, moja pani. I co teraz?
Jak ona męcząca.
Tak myślę...
Że poszłabym spać.
Szkoda, że nie mamy czegoś mocniejszego.
E, no, e, gdybyś dała mi znać trochę wcześniej.
A, upiję się najpierw.
Wiesz co, chyba nie jestem w nastroju jeszcze.
Eee...
Może trzeba po prostu przestać rozkminiać. Po prostu wskoczyć do tego basenu.
Co?
Może powinniśmy zacząć od, wiesz, czegoś małego i zobaczymy, co będzie dalej.
Chyba... Chyba...
Serio? Myślałeś, że to się uda?
Zawsze się udawało.
Hihi, chyba złą...
Myślisz pindolem.
Złą tą wybrałam.
Mike, żaluzje.
Co z nimi?
E, zasłonie, okej?
<laughs> Przecież nikogo tam nie ma.
Mam wrażenie, że ktoś nas obserwuje. Możesz to zrobić?
Jess, wyluzuj, jest okej.
A ty nie możesz tego zrobić?
Naprawdę dziwnie się czuję.
Okej, kurs na żaluzję.
No i laska miała rację, ale no nie skacz nic nie, na mnie, błagam, nie. Nie, zamykam oczy. Zamykam oczy. Zamykam oczy. Dobra.
Voila, żaluzje zdobyte.
Jezu, ja się, się boję tak, że mi coś wyskoczy znowu na twarz.
To na czym stan...
Wybacz, ja...
Ja nie lubię jumpscarów, to jest dla mnie najgorsza po prostu sprawa.
Przepraszam, chyba trochę panikuję i po prostu ciężko mi to ciągle podtrzymywać i...
Co znowu podtrzymywać?
Słuchaj, na zewnątrz gram twardą laskę, seks bombę i w ogóle, ale w środku, mówiąc szczerze, nie jestem szczególnie pewna siebie.
Czy ona ma majtki w kaktusy? Czy mi się wydaje? Nie, są majtki w kwiatuszki. Bądź charmant.
Jess, chyba sobie żartujesz.
Jak to?
Nie ma żadnych powodów, żebyś tak się czuła.
<laughs> Nie masz nawet pojęcia.
Pewnie, że mam. Jesteś taka jak wszyscy inni. Nikt nie jest pewny siebie. Ale świetnie sobie z tym radzisz.
Ale to waliłeś. Ale żeś dowalił.
Myślisz, że jesteś pierwsza, ale to prawda.
Okej. Może i racja.
Tak. I to jest zajebiście sexy.
Serio?
Tak, jasne, że tak.
X.
Chodź tu.
X D. Jak oni się bujają jak te psy w samochodzie,
Może więc z tobą sobie poradzę.
No to bardzo chętnie ci w tym pomogę.
tak z tą głową, tak. Czemu on patrzy przez te żaluzje? Jaki podglądacz! Nie wolno tak.
O, Mike, co to było?
Radziłabym... Czemu ona już butów nie ma?
Nie mam pojęcia.
To idź sprawdzić, proszę.
Ja bym, ja bym wzięła strzelbę. Mogę wziąć strzelbę? Nie, nie mogę wziąć strzelby. Ja bym chciała... Jezu, nie! O Jezu, tu są otwarte drzwi. Nie, ja nie chcę. To są otwarte drzwi. Ja nie chcę. Boję się. <laughs> Nie. Ktoś tu wlazł. Ktoś tu wlazł. Jezu, ja się boję.
To twój telefon.
Że co?
Jezu, nie, ja się boję.
Jak to mój telefon?
Nie wiem, po prostu wleciał przez okno.
Jezu. Ktoś wrzucił przez okno.
No to kurwy nędzy, cholera jasna!
Co?
Te żałosne dupki pewnie za nami polazły i teraz w kulki sobie lecą, akurat kiedy chcemy zabrać się do roboty.
Jezu, nie! Ja się boję.
Hej! Ej, zjeby!
Przecież ją coś za chwilę zabije.
Do was mówię! Wiem, że tam jesteście! Co wy odpierdalacie? Aż tak bardzo chcecie nam popsuć zabawę? No to wiecie co? Nie dacie rady! Nie uda wam się tego zepsuć! Michael i ja będziemy się pieprzyć! Dokładnie tak! Będziemy się ostro bzykać i to na całego! Także miłej zabawy, bo my na pewno się zabawimy!
Wow.
Och, tego tylko brakowało!
Jezu! O mój Boże.
Myślisz, że to naprawdę dziewczyny? Z nami komunikowały?
Masakra, zawału dostałam.
Sama nie wiem, czy chcę, żeby to były one, czy może wręcz przeciwnie.
Ech, chyba musimy się przekonać.
Nie wiem, czy chcę się przekonać. A mam nadzieję, że tu nie będzie aż takiego stężenia jumpscarów. Bo mi chyba pikawała siądzie.
Josh naprawdę się wystraszył podczas seansu.
Nie dziwię się.
Tak, chciał pokazać, że wszystko było z nim okej, ale...
Może nie powinniśmy wspominać o siostrach.
No ale przecież po to tu wróciliśmy.
Tak, ale urządzenie seansu to jednak co innego.
Dobra.
Może przesadziliśmy.
A, on idzie tutaj, a ja chcę zobaczyć ten pokój, bo mi zabłysnęła klamka.
Hmm, kurde.
Zamknięte drzwi. Coś tu się świeci? O! Kratka?
Wow. A, widziałaś to?
Tak.
No przecież nie ma prądu.
Dziwne.
Coś dostałam, ale trzeba zobaczyć co. Mm, a, to jest do nieznajomego światło z dołu, gdzie nie ma prądu. Brak siekiery. Straszny obraz. Zamknięte drzwi. To coś jeszcze będzie?
Jezu, uważaj!
A, Chris! Ja pierdzielę!
Wszystko okej?
Tak, chyba tak.
To jest nawiedzony dom.
Okay? Co?
Coś tam było za książkami.
Przycisk wejście.
Co to jest?
Jakiś przycisk?
Na co to komu przycisk?
Dobre pytanie.
Mam go wcisnąć?
Do tego w sumie służą przyciski.
A ja chcę najpierw zobaczyć, czy coś tu jest jeszcze. A to coś na dole? Nie! Kurde no. Chyba tu nic więcej nie zobaczę. No, wciskaj ten przycisk.
Wow, ściana się otwiera. Mózg eksploduje.
Jesteśmy w jakimś filmie, czy co?
No.
Oby to była komedia romantyczna.
Proś Waszyngtonów, to w końcu oni mają w domu tajne przejścia.
Jezu, ale oni, co oni mają, co oni mają z zębami?
Może nawet o tym nie wiedzieli. To bardzo stare miejsce.
To co? Zaglądamy tam?
Panie przodem.
Nie, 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 nie. Ty idź.
Ta, dzięki.
No jesteś facetem, idź pierwszy. To jest kamera. Mogę zapalić światło? Dwie siostry.
Wow.
I co? Co znalazłeś?
Wow, to jest...
Zdjęcie. Ale nie ma nic na, odw- na odwrocie? Jest. Uuu, dor, y, dorwaj, spuszczaj mi krew jak prosiakom, a potem... Co? Co?
Jasny gwint. E, dobra, Ash, nie chcę cię straszyć, ale spójrz na to.
Co? Chris, co to jest?
A myślę, że to właśnie o tym wspominała tablica.
Wskazówka?
Ta, to list.
Pokaż go.
To są e, pogróżki.
Masakra.
Chris, robi się poważnie. Musimy znaleźć Josha. Teraz, już!
Ja bym jeszcze przeszukała to miejsce. Czekaj. Nie ma nic więcej? To jest kamera. Jak kamera może działać, w, jak jest brak prądu?
Oj, oj! Drzwi się otworzyły.
O, co to było?
Jezu, ja się boję. Dobra. Dzięki za obejrzenie te kolejnego odcinka z serii Until Dawn i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego, do zostawienia suba i lajka. Pa, pa!